Receptą na to, żeby sukces nie uderzył do głowy, jest po prostu przeżycie kilku sytuacji i wyciąganie wniosków z tego, co się zrobiło źle w przeszłości. Ja koncertuję, można powiedzieć, od bardzo młodych lat, bo pierwsze występy miałem za sobą w szkole muzycznej, podczas tego, gdy uczyłem się grać na fortepianie, a później było kilka zespołów rockowych, grałem w składach akustycznych, występowałem solo z gitarą i zawsze jest ta otoczka, w którą łatwo wpaść, taka niebezpieczna, na przykład alkohol i ja myślę, że już jestem w takim wieku teraz, że przez to przeszedłem poniekąd w pewnej części. Wiem, czym to grozi, bo widziałem też na przykładzie innych ludzi. I jakoś nie ciągnie mnie w tą stronę. Jeżeli rozmawiamy o alkoholu, to ja nigdy jakoś nie byłem aż tak wielkim fanem, żeby dać się w to wciągnąć. To jest taka używka ogólnie dostępna, ale to jest tylko dodatek. Ja staram się skupić. W muzyce jest najważniejsze to, żeby grać koncerty i żeby dzielić się z tym ludźmi i żeby przeżywać podczas koncertu takie nieopisane uczucie, które gdzieś rodzi się w środku podczas występowania. I to jest najważniejsze w tym i na tym staram się teraz skupić, bo tak naprawdę w tym wszystkim muzyka jest najważniejsza, a to, co się dzieje dookoła, to też jest duży element życia i zawodu artysty scenicznego, ale trzeba to trzymać pod kontrolą, ale też nie wiadomo, co się może stać. Ja nie mogę teraz powiedzieć, że ta woda sodowa kiedyś mi nie odbije, bo może być różnie, ale jakoś na razie sobie z tym radzę.